Jesteśmy na stacji Warszawa Zachodnia w przejściu podziemnym. To miejsce, w którym zmiany będą najbardziej widoczne dla podróżujących. O tym, co się tutaj zmieni, porozmawiamy z moim gościem, ze mną Sebastian Mech, zastępca dyrektora tego projektu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Sebastianie, co się tutaj zmieniło jak już do tej pory?
Już dzisiaj możemy zobaczyć, że przejście będzie zupełnie inne niż było do tej pory. Poprzednie przejście było niskie, wąskie, dziesięciometrowe, natomiast po przebudowie będziemy, będziemy mieli do dyspozycji pasażerów szerokie, wszechstronne przejście, z którego będzie pełna komunikacja do wszystkich peronów na, na stacji Warszawa Zachodnia. W tym peronie będą zlokalizowane różne usługi dla, dla pasażerów, czyli oprócz kwestii takich jak poczekalnie czy kasy biletowe, to także lokale gastronomiczne, sklepy i, i różne inne tego typu udogodnienia. To nowe przejście będzie umożliwiało dojście do wszystkich peronów, także do peronu dziewiątego, który przed przebudową nie był dostępny z poziomu przejścia podziemnego, tylko trzeba było dochodzić poprzez przejście w poziomie szyn, które było jest mniej bezpiecznym dojściem niż poprzez przejście podziemne.
Wszystko to, o czym Pan powiedział, dotyczy poziomu minus jeden, ale jest również poziom minus dwa. Jakie tam obecnie trwają prace?
E, tak, pod e, tym miejscem, gdzie się znajdujemy, trwają także prace e, związane z e, przygotowaniem miejsca pod e, przyszły tunel, e, w którym będą mogły poruszać się tramwaje. E, tam również trwają e, jeszcze prace konstrukcyjne e, związane z, o, z wykonaniem obudową e, filarów podtrzymujących e, strop, e, także z wykonaniem płyty dennej, czyli płyty, na której będzie mogła być w przyszłości wykonana nawierzchnia tramwajowa.
Zanim pokażemy Państwu to, co jeszcze dzieje się na stacji Warszawa Zachodnia, to wróćmy na chwilę do przejścia podziemnego, w którym obecnie się znajdujemy. Właśnie o tym przejściu porozmawiam z Jakubem Konkiewiczem, dyrektorem tego kontraktu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Jakubie, co do tej pory udało się zrobić tutaj w przejściu podziemnym?
Tak, w pierwszej kolejności wykonaliśmy ściany szczelinowe z poziomu terenu na głębokość około dwudziestu pięciu metrów. Następnie wykonaliśmy na poziomie zero strop i Po tym rozpoczęliśmy wykopy w metodzie podstropowej. Dzięki temu już w grudniu zeszłego roku mogliśmy wpuścić pasażerów na, na perony, a jednocześnie kontynuować pod spodem pracę.
To już za nami. Jakie prace obecnie trwają tutaj w przejściu podziemnym?
Teraz prace trwają związane z branżami instalacyjnymi, z branżami kanalizacji sanitarnej, elektroenergetyki, a także prace wykończeniowe.
To tyle o przejściu podziemnym. Powiedzmy teraz kilka słów o tym, co jeszcze na stacji Warszawa Zachodnia obecnie się dzieje, jakie prace są wykonywane.
Przede wszystkim realizujemy prace związane z fazą drugą, budową dwóch wielkich obiektów po stronie zachodniej stacji. To trzydzieści metrów sześciennych betonu do wykonania w bardzo krótkim czasie.
W trakcie trwania wszystkich tych prac wciąż ze stacji Warszawa Zachodnia odjeżdżają pociągi. Czy to duże wyzwanie?
Tak, utrzymanie ruchu kolejowego i obsługi pasażerskiej w trakcie realizacji pracy jest jednym z największych wyzwań. Jest to dla nas niezwykle istotne, żeby pasażerowie w sposób bezpieczny mogli korzystać z czynnej infrastruktury, a prace mogły być prowadzone dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Moim i Państwa gościem był Jakub Konkiewicz, dyrektor tego kontraktu. A całość tych prac ma planowo zakończyć się pod koniec przyszłego roku. Koszt tej inwestycji to ponad dwa miliardy złotych. A my tutaj do stacji Warszawa Zachodnia z kamerą na pewno wrócimy.